Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić farmę netherowych grzybów. A dokładnie tak. Jest to coś, co weszło dopiero tak naprawdę w wersji 1.16, więc pokażę wam mniej więcej, jak to zrobić. Jest to dość proste. Będzie nam potrzebny tak, dispenser, observer, tutaj ta spaczone nylium, albo szkarłatne nylium. Zależy, jakie grzyby chcemy uzyskać. No i tak, musimy postawić sobie tutaj dozownik w ten sposób. Detektor musimy ustawić w ten sposób. Nie, w ten sposób. I drugi detektor tutaj. Teraz one są połączone, jak widzicie. Do tego wrzucić mączkę kostną i na górę postawić spaczone nylium. Ok, kiedy już to zrobiliśmy, jak widzicie, mączka zacznie się sama automatycznie używać, a my możemy to ścinać po prostu i w sumie no, możemy to ścinać, nie mogę przez ten, i zdobywać no, tą trawę całą i przy okazji grzybki, które też tutaj rosną. Póki co one nie mają jakiegoś dużego zastosowania, ale na pewno w nowszych wersjach coś z tym pewnie zrobią. No więc tak póki co to wygląda. Bardzo prosta farma, może się komuś przydać. Po prostu albo można tego użyć do wyglądu, można tego użyć też jako, żeby zrobić patyk ze spaszonym grzybem, jest coś takiego. No, póki co no, głównie właśnie dekoracyjne zastosowanie ma ta farma. No i to było na tyle. Taki szybki, króciutki poradnik. Jeśli wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, cześć!